Na trzy sekundy przed startem czuję podekscytowanie tą zbliżającą się chwilą, kiedy wszyscy wystartujemy, co właśnie zaraz, zaraz będzie miało miejsce. Więc to jest ten moment, kiedy człowiek przestaje myśleć o wszystkim dookoła, skupia się tylko i wyłącznie na tym, żeby, żeby dać z siebie wszystko i, i przetrwać.
Ja od roku jeżdżę, rok temu zakupiłem pojazd. No i tak pojechałem na pierwsze zawody do Ustce w zeszłym sezonie. Poczułem, że to to, spodobało się, no i tak się bawimy, doposażamy pojazd. Coraz, coraz bardziej jakieś unowocześnienia i zabawa.
No cały czas sobie wyobrażam, że będzie dobrze i chcę być coraz lepszy. I fizycznie, i kondycyjnie przede wszystkim, bo to od tego też zależy, nie tylko żeby quad dobrze jeździł, ale samemu, żeby też po prostu fizycznie być dobrze przygotowanym do tego wszystkiego.
ORLEN Super Race w gminach Wąsosz, Szczuczyn i w tym wszystkim Puchar Can-Am. Przede wszystkim pierwsza sprawa. Gościnność, gościnność wszystkich tutaj ludzi i samorządu. Jestem tutaj od tygodnia, wszyscy uśmiechnięci, otwarci, co potrzebujesz, wszyscy ci pomagają. Sam wyścig, jedyną wadą kurz, wszystko inne perfekcyjnie wyszło. Za miesiąc spotykamy się na Centralnym Poligonie Sił Powietrznych w gminie Ustka. To jest drugi raz będziemy to organizować. Wiadomo, wyjątkowe miejsce, to taki nasz cel od dwóch lat był, żeby tam się pojawić. W tamtym roku się po raz pierwszy raz udało. W tym roku zmieniliśmy troszeczkę trasę ze względu na to, że było za dużo takiej przejazdu przez asfalt, więc skróciliśmy to do chyba czterystu do pięciuset metrów. cztery i pół kilometra trasy wyścigowej po plaży, sześć kilometrów jest po, po innym terenie czołgowym, leśnym. Cała pętla ma około dziesięć kilometrów, S S V będą to robić w sekcjach po trzy razy, samochody wiadomo trzydzieści, czterdzieści, trzydzieści minut, kłady dwie godziny lub dziewięćdziesiąt minut.
W tym momencie zawodnicy czwartej rundy wyścigu ORLEN Super Race, dokładnie kierowcy kładów, robią wszystko, aby w dzisiejszym wyścigu zająć jak najwyższą, jak najlepszą lokatę, a tym samym spełnić swoje sportowe marzenie. Ale już za kilkanaście minut na tej prawie pięciokilometrowej trasie opadnie kurz, a my wszyscy z Podlasia wyjedziemy nie z wrażeniem, ale z przekonaniem, że ORLEN Super Race to prawdziwa Formuła jeden w terenie. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkania. Dominika Bem, do zobaczenia.